Cześć, jestem foorman, a to jest Empyrion Galactic Survival. Jak nazwa wskazuje, jest to gra survivalowa. Okej, ale rozpocznijmy nową rozgrywkę. Nowa gra jeden zero, niech będzie. Dobra, tak sobie nazwijmy naszą rozgrywkę. E, tak, by, były już survivale typu The Forest, e, nie wiem, co tam jeszcze coś było o wyspach, kurde, ze Stranded Deep, o coś takiego. E, a teraz przyszedł czas na mm, survival w galaktyce. Wiem, jestem zjebany <laughs> i nagrywam na singlu, bo w sumie czego się raczej nie powinno robić przy takich grach, ale niestety nie mam kolegów i po prostu nagrywam na singlu, hehe. Ja no żartuję, po prostu nie wiedziałem, z kim tego nagrywać, a też chciałem to sam na, na razie tak jako tako ogarnąć i zobaczymy, czy, czym to się dokładnie je. Chwilę wcześniej pograłem e, i mniej więcej wiem, co trzeba zrobić. E, dobra, to jest nasz taki statek rozbity, prawda? Na razie nie możemy z nim nic zrobić, to mamy trochę cargo i z doświadczenia wiem, że przyda się to, to, to w sumie mogę zademonstrować, jakaś latareczka i powinno być wszystko spoko. E, nie zaszkodzą też trochę wody mm, i emergency rations. <laughs> Tak, dokładnie, dobra. Teraz, żeby to wszystko zadziałało, bo tutaj do góry mamy crafting, prawda? Ale on na razie nie działa, zaraz wam powiem dlaczego. Najpierw trzeba kontener, trzeba dać paliwa do baków, <clears throat> po czym należy wejść do kokpitu i uruchomić Y nasz stateczek. Dopiero wtedy on będzie miał tyle energii, żeby móc korzystać z konstruktora, czyli takiego naszego crafting table'a, table'a. Jeśli graliście w Minecrafta, to wiecie, o co chodzi. Dobra, yy, każdy ten, ten rzecz zajmuje trz-, o dobra. Yy, pięć bierze mi ignotów i wyprodukuje dziesięć, czyli trzydzieści ze stu, stu pięćdziesięciu jest ok. Dobra, mamy na dzień dobry takie trzy bronie. W zasadzie nie, to nie są bronie, tylko narzędzia. Jedno jest y, narzędzie, które pomaga nam pozyskiwać surowce, właśnie idziemy pozyskać sobie trochę y, żelaza, y, a drugim, znaczy drugie to jest pistolet, czyli to brońka. Y, drugim narzędziem jest tak zwany, znaczy nie wiem, czy to w sumie się nazywa jakoś tak tego, flatten tool, to się nazywa dokładnie w grze, a służy to do wyrównywania terenu. O, zobaczcie, możemy sobie to wyrównywać, może tego nie widzicie, ale o proszę, to jakaś ziemia większa. Ale to dorówna do jakiegoś poziomu, a ten poziom jest dość wysoko z tego co widzę. Chyba że ja coś źle zrobiłem, halo. Chyba że sobie mamy wybrać poziom po prostu, do którego chcemy to wyrównać. Dobra, taki poziom. Nie, to wyrównuję do jakiegoś swojego określonego poziomu. E, dobra, jetpack włączony. Jezus, a to ślizgo.
O, gdzieś coś takiego widać. I teraz możemy sobie wyrównać teren, na tym postawić później jakąś w przyszłości jakąś bazę. Oczywiście wszystko to kosztuje amunicję, którą możemy, musimy później wręcz... Aha, prawym w zasadzie równamy. No dobra, mniejsza. Yy, amunicję, którą później musimy zbierać, yy, czyli tworzyć, yy, a na pewno to się robi z... Bo już patrzyłem, tam mam jakiś Prometeusz, czy coś w tym stylu. Taki, taki jakiś e, rzecz. A tu kamera z T P P, oczywiście nie jest jakaś to super kamera, póki co widzimy. Ale jak mówiłem, gra jest w fazie bardzo wczesnej alfy. Mm, dlatego też e, mówię, wodotrysków nie ma co się spodziewać po niej. Jeśli chodzi o oprawę graficzną. E, aczkolwiek twórcy bardzo liczą na to, żeby wesprzeć ich w ich projekcie, a, a, a galaktycznego survivala jeszcze nie mieliśmy. Dlatego, dlatego bardzo chętnie zobaczymy, co oni mają do zaoferowania. Dobra, dochodzimy do Iron Deposit i co to tak ciekawe jeszcze, by the way, taką, taki fajnym laserkiem strzelamy. <laughs> To jest tak naprawdę do craftowania służy, czy do pozyskiwania materiałów, nie do craftowania. Okej, zbieramy, to jest właśnie takie udziwnienie klawiszem T jak yy, tyc. <laughs> T jak cycki. Dokładnie. I, i, I dobra, lecimy do Iron Deposit. Musimy zebrać trochę żelaza. Tu już tak kłania minecraftowe myśli, kurde. Dobra, to pozyskuje się też, też w dość fajny sposób, bo nie jest to stworzone na wokselach, jak to jest w Minecrafcie, ale jest normalnie, że tak powiem, taka, taki mesh, o, że tak powiem. Całkiem dobre, że tak powiem, że tak powiem, że tak powiem. No i tak właśnie widzimy, zbieramy sobie żelazo. Te, to żelazo, które tu leci, te takie bryły kamienia, gdyby to właśnie jest nasze żelazo. I jak widzicie, w prawym dolnym rogu mamy ammo do drilla, który się wyczerpuje wraz z używaniem. No i właśnie po to musimy zbierać jakieś tam prometeusze, żeby... Bo to jest takie paliwo właśnie do naszego kochanego yy, drilla, czyli wiertełka. A przepraszam, to nie jest drill, tylko drill, czy jak to tam mm, brzmi. Ale głowy nie dam. Nie wiem, ja nie brałem lekcji angielskiego i tak w sumie jeszcze nikt nie łechtał mojego ego, jak że ładnie mówię po angielsku, więc nie wiem, czy dobrze mówię, ale uczę się od najlepszych, także za, za dobre chęci zostawcie mi już od razu łapkę w górę. <laughs> I właśnie, piszcie w komentarzach, czy, czy będziecie chcieli tę serię, a oczywiście polecam obejrzeć do końca, gdyż jak wiecie, z biegiem czasu odkryję trochę więcej rzeczy, przynajmniej w tym odcinku. Jeśli się wam seria, seria, jeśli wam się ten odcinek spodoba, będziecie chcieli więcej, piszcie w komentarzu, czy też zostawcie łapkę w górę, bo jeśli tam dosyć wam się podoba, to na pewno y, możecie zostawić łapkę w górę. Wtedy jeśli będzie w miarę dużo tych łapek, to y, znaczy się, że mam to nagrywać. Y, może być, może uda mi się ogarnąć kogoś do ekipy. I może już nie będę przez, nagrywał na single jak ostatnia ciota. <laughs> e, dobra, to jakiś kamień już wykopuję, to nie, nie, kamieni nie chcemy. To teraz właśnie teraz ciężko się ogarnąć, czy ja kopię kamień, czy, czy co. Z tego co widzę, trochę na dłużej starcza drill. Że... Jaką japę wykopałem! Dobra, pozbierajmy wszystkie rzeczy, bo to się nam przyda.
Że się nie mogę ruszyć? Nie, no mogę się ruszyć. Jeszcze zaklinowałem się między bryłkami. O, tu już jakąś ziemię wykopałem. Eee, no, use, use feeler and flatten tool, right mouse button to flatten terrain, czyli właśnie, żeby y, teren y, spłaszczać i, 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 że tak powiem, wgłębiać, no nie wiem. Ci, ci, co się bawią w takie gry, coś o budowaniu, to wiedzą, o co chodzi. Mam nadzieję, że wszyscy ogólnie ogarniają, o co mi chodziło. Także dobra, zbieramy wszystkie to żelazo, co tu wykopać nam się udało. Tego jest od cholery, wam powiem, także będzie, będzie co przerabiać. No dalej, zbieraj, zbieraj, zbieraj ten shit. O, gimme, takie kule fajne są, takie smocze kule. Dobra, po same gardło. E, ja to powiedziałem głośno? Przepraszam. <laughs> Dobra, o oh, fuck. Przydałoby się teraz coś tu. E, halo, ja chcę to... Właśnie, możemy sobie tu zrobić takie podejściki dzięki temu narzędziu. Dzięki temu narzędziowi. Ja tu właśnie kopiemy, ja nie chcę kopać. Nie chcę kopać, dobra. I to się bardzo przydaje też jetpack. Ach, wyszliśmy z dziury. Dobra, wracamy do naszego escape poda. Tam mamy jakieś, e, jakieś, jakieś jeziorka, tam też jeziorko. I tam jest coś fajnego. Tam raz byłem i tam jest dosyć niebezpiecznie, dlatego raczej, e, raczej za szybko tam nie pójdę. Tam są dwa kamienie. Szkoda, że kurde, mam lornetkę, ale chyba... Czy nie mam lornetki? Nie, to jest flashlight. Ale chyba widziałem rolnetkę, rolnetkę, Jezus. Tam widziałem rolnetkę. <laughs> Widziałem lornetkę, o dobra, o to chodzi. Także można coś zobaczyć. Eee, kurczę, tylko jest taki problem, że to są dość, dość duże tereny są, jak widzicie, możecie też zauważyć, jak widzicie, możecie zauważyć. Eee, i, i przydałby się jakiś, jakiś motor, kurde, ale motorów nie ma tutaj w tej grze na razie, ale są właśnie te escape pod, kurde, to, to, to prawdopodobnie trzeba to naprawić, bo mm, ta gra jest o tyle ciekawa, że yy, możemy wydostać się z tej planety, polecieć na tamte inne planety. Na razie jest tylko jeden system yy, tutaj yy, opracowany, solar system, no, czyli to nie jest chyba nasz system solarny, w sensie nasza galaktyka, yy, tylko jakaś tam wymyślona przez twórców. No i możemy odwiedzać różne planety, na których prawdopodobnie znajdują się inne, inne po prostu minerały, dlatego bardzo fajnie tam by się było przelecieć. Okej, badaliśmy wszystkie metal plate'y. Dzięki tym metal plate'om możemy zbudować hull block. Ale dobra, zanim to zrobimy, zanim to zrobimy, kochani, to przerobimy coś takiego na Iron Ingota. Ingot. Iron Ingot. Dobra, ile bierze? Output count? Count? Count, Jezus, jaki kunt ze mnie. Mm, dobra, bierze pięć, robi dziesięć, okej. To nie wiem, nie chcę mi się liczyć. Wyjdzie jak pięć, to na sto dwadzieścia, razy cztery, z osiemdziesiąt tego powinno nam starczyć, znaczy dostać się. O, to całkiem pokaźna sumka yy, ignotów wyjdzie. A ja w tym czasie, jak to się będzie robiło, to, to może jeszcze wiecie co, jeszcze tam produkuję tych, tych, ile tu mówiłem, że będzie? dziesięć razy czterdzieści, czterysta.
To bierze pięć, te czterysta coś mi się pomyliło. Dobra, nieważne. Trochę więcej niż czterysta chyba. Dobra, wal, walić to. osiemset będzie, no dokładnie, czyli zróbmy sobie tego w ciul. Tyle powinno starczyć. A my w tym czasie pójdziemy sobie... Drill. Daj mi drill. I czekajcie, tu jest nasz escape pod, to jest Iron Copper. Prometheum, właśnie, tam lecimy, tam jeszcze nie byłem. Dlatego to będzie taki nasz mały debiucik. Pójdźmy sobie z kamery T P P. Mały debiucik i zdobędziemy trochę Prometheum. Prometheum, Prometheum, dobrze chyba to mówię. Prometheum, Prometheum. I może, może będzie po prostu dobrze. Eee, Wtedy będziemy mogli sobie skraftować ammo do właśnie naszego kopacza. A dobrze by było właśnie się usadzić. Eee, Tam produkuję sobie to build ground vessel, craft ground vessel starter in constructor and place it. Dobra, to potem właśnie po to, po to buduję tam te metalowe bloki. O, tam jest jakaś wieża jeszcze transmisyjna. Tam pewnie będzie niedobrze, znaczy niemiło dla mnie. Ym, tak właśnie, buduję te bloki, żeby móc później wybudować mm, właśnie ten jakiś pojazd ziemny. Chociaż zdaje mi się, że widziałem tylko statki kosmiczne, aczkolwiek w nowym patchu mogli coś y, doprowadzić. Czekajcie, może nawet tu zobaczymy, czy coś jest Blueprint Library, nic tu nie ma. Y, Inventory, tu pewnie będzie, map, nie, nic tu na razie nie chcę patrzeć. Ale jest Promethium Depository, Deposit, Depository chciałem powiedzieć, ale to nie jest Depository. No, tu mam jakąś lokalną y, florę i, i faunę też, ale fauny na razie nie widać. E, I, i, I dobrze, że nie widać, bo niektóre stworzonka są w miarę przyjazne, ale niektóre jak zapierdolą bułę, to nawet bonus by się takiego luja nie, po, nie powstydził. Dobra, ile to jest pode mną? To jest trochę pode mną. Mm, dobra, użyję sobie Flatten Terrain tutaj. E, O ty ciulu! Właśnie o tym mówiłem! Lokalna fauna nie jest zbyt... O, zabiję to! Chodź tu. Uuu, jakie to ma wnętrzności piękne. Chodź tu, co tu masz? Mięsko. Raw meat, proszę bardzo, to nawet można jeść. Myślałem, że to jest brzydkie. Bardzo pięknie. Alien parts, części z tego. Aka fruit. Fruit, czyli będzie coś dobrego, mam nadzieję. Dobra. Kopmy do Prometeusza. Uuu, jaki Prometeusz tu leci. Niebieskie gówno. Mm, tak, leć. Na, na moją twarz wszystko, proszę. You've opened a wound. Apply medkit. Co? Mam open... Nie wziąłem medkita, co za za palant jest. Dobra. Pozbieram tego trochę Prometeusza. Ej, to jest tego tak mało, czy mi się zdaje? Już mi się kończy. Nie, nie może być. Zebrałem wszystko. I ciekawe, czy to zniknie, czy zostanie. Czy to się będzie później zrespić, czy też nie. Eee, da, coś tu jeszcze jest?
Chyba wszystko, wszystko już chyba zebrałem. Dobra, w takim razie bierzmy to, co nam się udało zebrać. Eee, życie mi leci, nie zdążę, nie mogę widzieć tego, czyli no mogę widzieć? Nie mogę widzieć, dobra, myślałem, że to będzie jakieś... I co, zebrałem wszystko, tak? Więc tu już więcej nic nie ma. Super. Mało tego było, szkoda. Neodymium. Ale tam będzie pewnie strasznie, bo tam już, tam się jeszcze nie zapuszczałem. Na razie się boję. I, i tak niech zostanie. Dobra, lecimy do statku, bo potrzebujemy użyć um, apteczki. Mam nadzieję, że to noce nie są zimne, że nie zamarznę czy coś. Dalej, jetpacku, ładuj się szybciej. Ładuj się szybciej. Dobra, z, z jakieś jajko zabiłem. <laughs> Zabiłem jajko, lol. Dobra, nieważne. Yy, o, ładne faliste, kurde, jeziorka mamy. Tego chyba, tego falowania też chyba nie było, jak ja wtedy w to jeszcze grałem. W sensie całkiem niedawno. Bo grałem przed patchem, tak się muszę wam powiedzieć. Yy, place an oxygen generator in the water to produce oxygen bottles. O, proszę! Widzicie, mamy tutaj hintsy, to bardzo jest fajne, bo wiemy, co mamy robić. Yy, ile mam amunic? Mogę przeładować, zaatakuję to gówno. Yy, przypomina mi... Teraz nie pamiętam co. Echinopsa z Wiedźmina. LOL! Dobra. To jest chyba jakaś żywa roślinka, która się powinna poruszać na wietrze. Tak mi się coś zdaje, bo tak padła na hita, trochę dziwne aż. Ale dobra, nieważne. Co jest? Stamina, dobra, myślałem, że ci powietrza brakuje, kolego. A ciekawe, czy jak wsiądę do naszego escape poda, to czy yy, będę miał jakiś ten... Yy, powietrze mi się zregeneruje. Okej, tu gdzieś był medkit, z tego co pamiętam. Oxygen generator, to też się przyda. I medkit, medkit. Antidote pills, to nie, tego nie potrzebujemy. My Englando is good, guten. Dobra. Czyli jak użyję medkita. You applied a small medkit, dzięki. Piątką, pod piątką znajdziemy generator. Generator. I pytanie, gdzie go postawimy? Tu do najbliższego jeziorka chyba. Po co będziemy zapieprzać? I tu też sobie postawiłem pierwszą bazę, którą mam nadzieję yy, zaczniemy robić przynajmniej teraz. Dalej, stamino rośni. Boże, jak daleko, mam nadzieję, że nic nie zje po drodze. Ciekawe, czy tu można spać, bo tak chodzić po nocy mi się dość nie uśmiecha. Mam nadzieję, że, że, że no można spać, bo tak to trochę Lipton. Lipton i C T A. Dobra, w wodzie tam postawić, tak? Mam nadzieję, że nie trzeba będzie tak całego w wodzie postawiać, tylko wystarczy tak ciutkę. Jak mam potem nurkować, to mi to trochę smutno. Dobra, to jest w miarę płytko. Dobra, no to postawię to tu. Energy items. Place.
Co? Aha, czyli mam... Nie, output. Energy items. What? Czekaj, jeszcze... Status off, no energy. To co ja tu mam? A, ja to wszystko na benzyniaka mam. Dobra, spoko. O kurde. Tak, takie logiczne, a nie pomyślałem w ogóle. Zarąbiście. Chyba w takim razie śmigamy do escape poda. Tu trzeba będzie wrócić. Ten mamy chyba oznaczony generator. Nie, to nie generator. To oznaczony jest Copper Deposit. Na razie nie potrzebujemy brązu. Brązu czy miedzi? Copper to chyba była miedź. Nie wiem, nie pamiętam, dobra. Jak mówiłem, Englando is not my good yy, side. <laughs> Nie jest moją dobrą stroną. Yy, także, także wiecie. Yy, Okej, lecimy, lecimy, lecimy do zobaczyć, jak tam się nasze itemki skraftowały. Być może są już dosyć yy, skraftowane, dosyć skraftowane. Mo można je zebrać po prostu. Oxygen food, powinien coś zjeść. Yy, raw meat, nie wiem, trzeba to jakoś ugrzać. Ciekawe, czy to można ognisko zrobić, bardzo by się przydało. Yy, a tu co jest? Oxygen Station, dobra. Ej, bo tu nie ma wyskitu. Ale się ciemniando zrobiło. Dobra, muszę latarki użyć. Yy, w sumie może nawet postawię to. Lampę tutaj. Lampa. Zajebiście, że siedzisz nie w tę stronę, co chciałem. Mogę cię podnieść? Mogę, zarąbiście. Eee, w takim razie postawiam ją tu. Jak ją mogę obrócić? Dobra, świecisz mi tu najważniejsze. Eee, oxygen tank, to dodajmy tutaj właśnie oksygenu. Wsiadamy tu i coś się dzieje? O, super, właśnie zgasiłem. To build small vessel, create small vessel. Dobra, super. Ale to świeci przez to, szkoda trochę. Myślałem, że tu statek będzie dawał trochę więcej cienia. Mm, coś jeszcze, zobaczcie, nie przestało tworzyć, a tu mamy już takie kupę jeszcze rzeczy do, do zrobienia, to daliśmy. Dobra, nieważne. Co musimy zrobić, to tak, co tu jest? Capacitator? Co, że co, że, że to daje? Dobra, nieważne co to daje, to później będziemy ogarniać, jak będziemy crafting ogarniać. Potrzebuję tak, hull. Mm, aha, czyli to daje tylko dwie, a i zabiera... No, zabiera dwie metal plate'y, czyli potrzebujemy tego zrobić, nie wiem, do... Zróbmy tego w ciul tam. A to coś się przydaje? Truss block. Nie wiem, co to dokładnie daje, ale... Aha, to taki szkielet można postawić niby. No dobra, spoko, ale weźmiemy hull. Mm, dobra, to wypieprzmy w ogóle, bo tego nie potrzebujemy. Ja tego już nie chcę. Uciekaj mi z tym. Gdzieś mi to robiło teraz, gunwo. Głównie. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze mamy ciekawego.
Grow light, czyli coś, żeby nam mogły rosnąć różne rzeczy. Core. Core, ciekawe, co on robi, ten core. Coś na przykład, coś na pewno jest podstawą do budownictwa tutaj, ale jeszcze nie mam pojęcia czem, dlaczego. Generator, dlatego nie potrzebujemy. Fridge, lodóweczka. Food processor? Co, że gotuje, tak? No to musimy to sprawdzić. Oxygen generator, water generator. O, proszę bardzo, water. Się pewno z powietrza wy, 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 robi. Dobra, konstruktor on. Co tu możemy? Pipes, rury tworzyć, super. Z czego? Metal plate. Tutaj metal pieces. Elektronicka, copper, elektronicka, copper i silikon. No silikon do owijania kabli pewnie. Dobra, mm, to tak, zobaczmy, co to się kraftuje, bo nie spojrzałem. No to, nie mogę tego zmniejszyć, ja już tego nie chcę robić, rozumiesz? Rozumiesz, kurde, rozumiesz? Ale nic, to się jednak robi. I tak, czekajcie, to było coś takiego, że jak się weszło tutaj, wszedło. <laughs> Nie, to nie, to nie tutaj, na pewno to nie tutaj. E, drill charge, ile potrzebujemy? Metal pieces i fuel pack. A fuel pack z czego się robi? To jest shell, to nie, nie potrzebujemy naboi, łuski czy coś tam. Color tool, super, można coś kolorować. Mm, przydatne info. Fuel pack, o, z czego się robi? A to potrzebuje Promethium pellets. Pellets. To jest ore. To tu trzeba zrobić. Jedno ore i daje dziesięć, dobra, czyli jest spoko. W miarę znośne. Yy... Tutaj glass plate, aha, no glass znaczy nie potrzebujemy. Komputer, ciekawe po co. Pewnie wszystko będzie opisane. Reaktor core, o, to, to jeszcze bardziej jak pierdyknie, to będzie się działo pewno. Yy, teraz tak, coś tu było, żeby stworzyć. Nie, nie, nie chcę w ustawienia wchodzić w ogóle, nie mam, nie mam takiego zamiaru. Yy, kurde, musieli coś tu zmienić w tym update'cie naprawdę, bo... Bo tu coś było i tego teraz nie ma, halo. Halo, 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 gdzie to powinno być? Mm, to build smileys. O, tu jest core i coś jeszcze, co to jest? Generator. I core. Generator potrzebuje prawdopodobnie paliwa, żeby działać. A to co to było? Oxygen Station. O, właśnie się napchałem powietrza, zarąbiście. Food, dobra, czas zjeść jakąś rację skonsumować. Ciekawe, na ile mi zaspokoi głodu. Dobra, full. Tu jest silniczek. Silniczek działa, tylko no jest rozwalony już to wszystko, dlatego to nie będzie w ogóle działać, ta, ta, ta nasza łajba. Coś tam się przekręcam, ale... Mm, symmetry plane, build settings. Coś tu mogę zmienić? Halo, alt, alt. O, mogę to jakoś powłączać. Ale myszkiem, myszkiem nie mogę. X Y, coś tu mogę, build settings, halo. Halo. Halo, nie mam... No, tu coś jest. X Y, co to daje? Nie wiem. X Y? A to Y Z było, nie? Tutaj?
Dobra, w ogóle nie wiem, co to jest. Ando, Redo. Dobra, non. Symmetry. Ej, ej, halo, ej, zniknęło mi światełko, gdzie? Zajebali mi światełko? Chyba, że je zniszczyłem, nie, czekajcie. No nie ma światełka, co za brzydcy ludzie. Dobra, mm, trzeba tylko zobaczyć, jak tam postępuje proces, yy, proces, proces craftingu. O, crafting się jeszcze ciągnie. Co ja tu coś chciałem wbudować? Nie, nic nie chcę, halo. Proszę to wypieprzyć. Dobra, nieważne. Dobra, kochani, wiecie co, w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli chcecie następny, piszcie w komentarzach, chęć, chętnie go nagram, bo jeszcze nie zdążyłem wszystkiego pokazać, a czas już nagli. Ehm, także następny odcinek, jeśli będzie nagrany, to wznowimy od momentu, kiedy będę wszystko miał skraftowane i będę po kolei się już bawił. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że gra przypadnie lub przypadła już wam do gustu. Mm, mówię, piszcie wszystko w komentarzach, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzałeczka.